Hejka kochani, w dzisiejszym filmiku nagrałam historyjkę z Toca Boca. Dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. No i zaczynajmy. Okej, muszę się ubrać, bo już dzisiaj wychodzimy ze szpitala, więc się muszę przebrać. Chodź, ty też się możesz przebrać. O, mam twoje ciuchy. Tak, masz moje ciuchy, bo złamałeś sobie nogę. Więc są takie, żeby twój gips mógł być jakby w nich. I żeby się ładnie trzymał. No dobra. Okej, chodźmy dalej. Chodźmy już do domu. Weź tutaj rzeczy. Okej. Dzieci. Czekajcie, czy udało mi się to wszystko zabrać? Ja weźmie dzieci. Ja wezmę te dwie najcięższe torby. Mało weźmiesz to? Tak, tata. Okej, dobra. To chodźmy teraz do domu. Wreszcie po tylu dniach w tym szpitalu możemy iść do domu. Jest to mega fajne. Okej. Tu jest nasz dom i lecimy najpierw na trzecie piętro. Chciałam się na drugie, ale lecimy najpierw na trzecie. Gdybyście się zastanawiali, co z kotami, spokojnie były karmione i wszystko. Szkoda go w ogóle. Dobra, uważaj z tą nogą. Dobra, chodź mały, my na razie tu pójdziemy. Chodź, ja położę twoje siostry, możesz być karmione. Dziękuję. Nie ma za co, mama. Super, dobra, to my jedziemy już na dół. A tu jeszcze ja też już jadę. Dobra, to weźcie jeszcze to, a ja tylko to rozpakuję tu. Czekaj, to jest jedno tej. Naszej. No, raczej jedno nie jest tej. Boże, Lili jest jedno ubranie. No to niech tam zostanie. Nie no, weźcie, czekajcie. Czekać na mnie. Bo się wkurzę, jak nie poczekacie. Okej, dobra. Lecimy teraz na drugie piętro, gdzie ty się Lili musisz położyć, bo złamałaś nogę i teraz jedyne co będziesz robić to leżeć. No tato, no nie tato, nie, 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 nie. Teraz nie pozwolę ci z gipsem i złamanymi nogami wyjść na miasto. Oj, tato, tato. Oj, nie tatuj mnie tutaj. Dobra. Chodźmy, mały, jeszcze idziemy tak. Już przebierasz się. No w sumie możesz tym zostać. I włazisz pod kołdrę. No dobra.
Ach, te dzieci. Dobra, odłożę tą torbę i lecimy dalej jeszcze na dół. Okej, tata. Ale wiesz co, nawet fajnie było, no. Tylko że my sobie niczego nie zrobiliśmy. No właśnie, właśnie. No, kotki już tu czekają. Cześć, kotki. Dobra, chodźmy tutaj. Tą torbę tutaj odkładam. To jest twój plecak mały, to jest jeszcze do niej do pokoju, ale to potem się tam zawiezie, niech teraz na razie śpi. A ty, mamo, idź sobie tam poczytaj w pokoju. Ale fajna jest ta książka. Ha, chyba się mu spodobała. No. Dobra, damy kotkom jeszcze raz jedzenie, chociaż już dzisiaj jadły, to damy im już obiad, żeby sobie tutaj pięknie zjadły. Okej, chodźmy teraz z nimi oglądać telewizję. A jeśli taka historyjka wam się spodoba, dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, a ja widzę z wami już w kolejnej. Pa, pa!